Witam serdecznie.
Proszę Państwa, kochani, moi mili.
No, zwierzę na, na rejony.
Jest Neosik. Się prezentuje tak jak zawsze. Rozjebany. Ej, no to tak, opowiedz. Będziemy rozpoławiać silnik dwa T Neos Yamaha.
Mhm. Drugi raz, bo coś rozjebałem.
Drugi raz, bo klapek debil kurwa poskładał. Jak złożył?
No nie.
Chujowo. Mamy młota, takiego porządnego, proszę zobaczyć. Jak widzicie. Wał się kręci. Kręci.
Czemu się tak teraz zajebiście kręci?
Bo... Bo zeszło naprężenie, jak śruby poluzowałeś. Dobra, ale chuj, to jest nieważne. Trzymaj karter, ja będę bił.
No i tak co? No co bił? A dzisiaj... Kurwa ty! Głupi jesteś jak ból. Tylko mi nie po.
<laughs> Ile piachu wyleciał. Dobra, uwaga. Proszę Państwa, kochani moi. Tu, be, tu będę napierdalał w to.
Napierdalaj. No dalej!
Gumowego młotka mamy, więc...
Tylko mnie nie jebnij.
Tak. Dobra.
No żeś mi młotek rozjebał, ty kur... No ja pierdolę.
<laughs> Proszę Państwa, kochani moi. Da, daj drugiego.
Młotek mi... Młotek mi rozjebał. No ten jeszcze działa.
Ale fajny był ogółem.
No kurwa mać, no mój młotek, no.
Fajny był, ale już się nie przyda.
No jak się nie przejedzie, nie... Po co, jak on jeszcze działa?
A gdzie on jest? Gdzie jest trytytką?
Nie wiem.
No to poszukaj.
Kurwa, tam leży luźno.
Mamy kolejnego zawodnika, proszę zobaczyć, tak, tak się prezentuje.
Ja go rozjebię, to się zabiję, kurwa. No chodź tu!
To mefedron.
Pukaj.
Jemy. A ten taki twardszy jest, proszę zobaczyć, jak widzicie.
Dobra, pukaj.
Proszę zobaczyć, jak widzicie, chuja się rozchodzi.
Dobra, pukaj.
Zaraz sklepiemy wał i będzie chuj.
No nie sklepiesz tym.
Ale dobra. O kurwa. O, pękł.
No kurwo jebana.
A ten taki twardszy jest, proszę zobaczyć, jak widzicie.
Dobra, pukaj.
No bo...
Rozpierdolisz mi kolejne młotki.
No daj lepiej drewienko małe i prawdziwy młot taki, o kurwa, proszę zobaczyć.
Daj, trzymaj, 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 to ja to będę napierdalał.
Nie, daj, daj drewienko.
Tak. Ale...
Tu mamy drewienko. To jest drewienko? Nie, co to? Cegła.
Lepiej.
To nie, drewienko. No daj drewienko.
No czekaj chwilę.
No, to ten. Drewienko? A skąd ci wezmę drewienko?
No, masz drewienko. To gołębie nawet daj, proszę zobaczyć.
Nie, spierdalaj.
Jak widzicie, klapek ma gołębie. Widać?
Może być takie?
Są, patrzą się wszystkie, proszę zobaczyć. Grr, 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 grr. Może być. Jak tam życie leci?
Życie leci? Nie wiem.
Cholera jasna.
Bardzo elegancko. Chodź tu. Pukej, chodź.
Już chwila.
A to ty musisz trzymać się też. A ja będę kartę trzymał.
Poczekaj. Trzymaj drewno. A mu teraz przypierdolę, proszę państwa, kochani moi.
No ale tylko żeby karta nie odpadł, żeby mi... No kurwa, nie wiem.
Oglądajcie teraz, kurwa, bo jak jebnę, to raz, drugi...
Ale to przecież mi będzie na.
Drugi raz nie jebnę.
No ale to jest...
Drugi raz nie jebnę.
Nie! No.
Trzymaj. Zeszło.
Ała, szmato jebana, to boli jak chuj.
Trzymaj. Co się boli?
No papa mnie napierdala przez to. Nie!
Nie masz nakrętki?
Nie mam chyba, a nie, może mam.
Kurwa, z debilem.
Zamknij ryj. Koco pole pierdolone. Odejdź mi!
O, Florasek przyjechał chyba. Cio?
Was pojebało? Co oni tu wszyscy robią?
Wszyscy? Nie, nie wszyscy.
No ja nie wiem.
To Florek tylko.
A Ziółek? Ziółek miał posyliką przyjść.
No nie, Ziółek jechał siostrę zawieźć, co?
A to? To jest od magneta. Może być?
No zobacz, czy się nakręci.
No nakręci się, bo to jest od magneta.
No, no to będzie git.
No.
No.
Nie.
No.
A. To do Polka wjeżdża?
Czekaj, nagramy. Mm, cięcie. Proszę zobaczyć, będziesz na filmie udokumentowany.
Florek. Hejo. Będziesz staraka miał potem.
O, Florek!
Tego winogrona nie zbierać, wiesz ile wina by za to było?
Nie wiem ile było.
Na Turbo Skunksy.
O. Cześć.
<laughs> Wejście smoka. Masz telefon, nagrywaj.
Cholera. A ja routera nie wziąłem dzisiaj.
A co wy tu robicie?
Yy, składamy się, znaczy na razie rozbieramy silnik od Neosa dwa T.
No.
Później będziemy składać silnik od Neosa dwa T.
Gdzie jest ten silnik?
Rozjebał mi młotek debil.
To na stole.
Mm.
Patrz co mi zrobi z młotkiem.
No żeś mi młotek rozjebał, ty kur... No kurwa, gumowym młotkiem, no czy ty jesteś poważny?
A ja nie chciał, ale weź podejdź, zobacz ten silnik,
Ty jesteś poważny, gumowym.
Co ja?
zobacz, ocen jego stan, kurwa, techniczny i wyglądowy.
Jest ładny.
Kto go składał?
Ja.
To chujowy.
Wypier. Wypier.
Żartuję.
Idź.
Piękny, bardzo ładny.
Dobra.
A luzy są?
Nie.
Od, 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 ty, ty kurwa, na boku.
No to żółka wał jest.
To no, nowa korba jest, nowy wał, nowe łożyska, Stage R T.
Ale poczekaj. No łożyska sobie czyta, droższy niż kurwa wał.
A czekaj.
No przecież my go dopiero zbieramy.
Tego łożyska to my ostatnio nie znaleźliśmy gdzieś na drodze, kurwa, czasami?
<laughs>
Nie no, tak na poważnie to już teraz. I... Ty! Niski poziom baterii w tym iPhone'ie może.
Ile?
Ile?
Ile tam pokazało? dziesięć czy dwadzieścia?
Ja, ja nie wiem, jak to się sprawdza, ty.
dwadzieścia.
Dobra.
Ej, tu się ta nakrętka się nakręca.
Kurwa, piekielne maszyny.
Co?
To się nakręca.
Kupcie sobie Xiaomi.
To nie pasuje chyba.
To na pewno jest od tego?
Ale dobre to winogrono jest. Czemu ty go nie zbierasz?
Nie.
Winko?
Nakręca się, trzymaj wał.
Człowieku, przecież my moglibyśmy zrobić...
Taki biznes by był.
Nawet chłopie do butelek zwykłych. Tam zobacz, masz dwie butelki już.
Daj coś.
Tam coś się kurwa będzie. O, już o, nagraj nielegalne kurwa
O!
Nie, ale ja filmuję regulowany.
wino.
Ty, cicho!
Jaka to jest ulica? Zaraz nagramy.
Co?
Bimber!
Bimber.
A to nie jest.
Nielegalny bimber, kurwa.
To są kompoty.
To jest wino czy kłopoty to są?
To są...
Kłopoty chyba, kurwa.
Chyba kłopoty, dobrze mówi, ty.
A to babki, to nie moje.
Ja babki, babci, kurwa.
Ja, babka jest ugotowana, ty cholera jasna.
Zobaczysz, kurwa, babkę skują za niedługo.
Jesz jajca?
Kurwa. Walera.
Jest borszcz?
Wolera jest bursz?
<laughs> Walera, jesz burszcz?
Walera, ty jesz jajca.
Every day shuffle. Wola, jest jajco?
Jest bursz.
A weź to opowiedz, weź to opowiedz na filmie.
Jest borszcz.
Nie.
Nie wiem, czy to się dobrze nakręca.
Walera, Walera, jesz jajca?
Nie mam jajca.
Walera, ty się dusisz?
Kurwa.
Jesz burszcz? Jesz burszcz, Walera.
Cholera, ty się jące, jące dusisz?
Walera. Walera kręci, proszę zobaczyć.
To, to się tak nakręca, jakby zaraz miał pierdolnąć coś.
No to jak pierdolnie, to pierdolnie.
No jak nowy wał?
Moje to się nie, kurwa.
Jebnie raz, drugi raz nie jebnie. Dobra, będzie git.
Dobry day, shuffling.
Kurwa.
No jakby tak wam chodził całe życie, cały dzień, całą noc.
Gdzie jest Francuz, ja się pytam. Dziła, gdzie jest?
On, on pojechał siostrzyczkę zawieźć.
Gdzie?
A ma sio... A ma, rzeczywiście, ma.
Z krótkim.
<laughs> Zapomniałem.
Aha.
Dobra, nagrywaj ktoś, jak ktoś płukaj.
Zobacz,
Czekaj,
Jebnę raz.
pokaż.
lekarz mi nakrętki nie rozjebał.
Czek, czek, zobacz. Pokażesz. Kurwa. No nie pokażesz.
Rozchodzi się. Proszę nagrywać.
Walera, ty pukasz?
Waleta je jajca.
O!
O!
Na, na kole się uczę.
Nagraj.
Zobacz. Ale zobacz, nie? Na routerze. czterdzieści siedem polubień, nie? <laughs> Kurwa, klasa, nie? Klasa jak chuj, taki był, nie? No bardzo mi się podoba. Ale zbieramy pieniądze, ja zbieram.
Ja też jestem pod wrażeniem dla mojego kuzyna. No właśnie, robimy zbiórkę dla jego, dla kutera.
Bo ja nie mam pieniędzy ogólnie. A ten chuj ma na przykład. Zobacz, on ma jeden, drugi, nawet taczkę ma, kosiarkę ma, wszystko ma, nie? Cztery rowery ma, nie?
Mefedron.
A ja muszę czterosuwem jeździć, nie? No wiadomo, nie? Jakby to...
Słuchaj! Niektórzy niczym jeżdżą. Jest, nie, niektórzy rowerem jeżdżą.
No dobrze, ale ja jak mam się uczyć na kole latać, jak ja zing zing i mocniej mogę, bo brakuje. Mi.
Bo musiał Argani. Armani.
Ty jesteś dobry. Ale poważnie, nie? Naprawdę. Ja przyjmę wszystko. Pieniądze.
<laughs>
Bo potrzebuję po prostu tego, nie? Dla mojego zdrowia psychicznego i fizycznego. Nie?
No.
Dobrze powiedziałem?
No. No.
To weź tam dodaj jakiś opis czy coś.
Pi.
Kurwa, gdzie jedziemy?
Na myjkę.
Na myjkę jedziemy my.
Umyć kartery od Neoska.
Umyć kartery jedziemy.
Czyli do czego to włożyć?
Piszcie w komentarzach, czy
Do co?
Co? No do bagażnika
lubicie go.
Na dupie trzymaj, bo
wpierdolimy.
No weź jakąś szmatę, żeby nie ujebać mi tam nic, kurwa.
się...
To weź jakąś szmatę.
No przecież ci położę.
Tam leży.
Na ziemi leży, e.
A ja mam taką gotową już.
To mała.
Weź tą małą, to masz
O
Tu masz.
w dupie.
kurwa, aha, bo ty chcesz...
E.
Dobra, chuj z tą szmatą, idziemy.
O, proszę zobaczyć Yamaha Slider.
Slider, nie będę zasłaniał, pójdę naokoło.
Daj światło.
Kurwa, no mogę się ubrać?
Sliderek. Cyk.
Gdzieś tam tu.
Dobra, chuj to światło.
Jedziemy myć kartery.
Argan. Armani problem zakład piękny. Ała, już mi palca pierdala. Ja tak chujowo go trzymam.
Ja się nauczył, już się nauczył otwierać.
Ale wiesz, że masz dochodzić.
Floras, a zamykać pani umie?
Uważaj na głowę, bo jak ją
Albo dobra, ja zamknę.
No zajebiście te winogrono.
porysujesz, to cię na
Dobre winogrono?
No.
No.
Gacie z Palm Angels, kurwa, nie widziałeś, jakie palmy narysowane są?
Kartery, brudasy.
A macie pieniądze na myjkę? Bo ja nie.
No, no to idź.
Co?
No idź. No dwójkę, ja mam dwójkę, wrzucimy i chuj starczy, chodź.
No gdzie? Za dwójkę nie umiemy.
No jak nie? Kurwa, w pile to ja mam za dwójkę całą auto myję.
Na chuja tą ścierkę tu położyłem.
Nie wiem, co ty żeś tam...
<laughs> Prześcieradło dla jego.
Ja kurwa nie jestem takim ćpunem, żeby jakiś hamulec zapierdalać.
Ale proszę zamknąć mordę.
Ja nie wiem.
Nie przeklinamy.
No, no masz.
Kacper, gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy, Kacper?
Pierdalaj, człowiek.
No, właśnie,
Właśnie, właśnie, no, no zobacz, zobacz, zobacz.
Zobacz go, kurwa.
No, ale, ale...
Rozpierdoli nas. Zabije.
Nagrywać?
Pojedziemy po piwo?
Proszę zobaczyć. Łapa.
O! O, to, to, to. No, to teraz.
Zjazd na myjkę.
<laughs> Ja pierdolę, nie.
Dzień dobry wszystkim.
Zaraz będzie ochrona.
Takiego kontentu potrzebują.
Myjnia.
Ty, ale się da...
Pociąga mnie twój całuj.
No wyciągaj go, bo się ludzie patrzą.
Piana. Ja widziałem tak.
Jest i on. A, a sza, szampony wzięli wy jakiego?
Widziałem, że już dotarli. Ej, dwa złote.
Ty, jakiego tego szampona dla jego do włosów?
Daj dwa złote. Co ma dwa złote?
<laughs>
Szampon.
Dwa złote wrzuć.
A, a szampon...
Jak nie starczy, to ja pójdę rozmienić.
A pani szampon wzięła
Weź kliknij dwa, ja kartą
Daj, ja
dla jego?
zapłacę.
będę po...
Chyba co za ciśnienie.
No dobra, nie.
O, malu! O, zobacz, zobacz.
Detailing.
Zamknij kurwa.
O.
Kurwa, no.
Dobra, za dobrze będzie.
Jak dobrze będzie.
Też szczotkę.
No dobra, to już wyczyścimy ten.
To co, jedziemy? Idziemy po jedno piwo?
Pomyli?
Jedno, tylko jedno.
Nie wiem, ja chyba, że idziemy się przyjechać jeszcze.
Ale,
Nag- nagramy jak
Gdzie przejechać?
no dobra.
Raidera, kurwa.
Idziemy po jedno piwo?
Nie.
Jedno!
Pakuj to ciało.
Jedno piwo.
Pakuj ciało.
Ale słowa lekko.
Jak zapakujesz ciało.
Ja nie mam...
Pakuję.
Ale delikatnie.
Delikatnie. Z... Przemek, przygazuj no!
Kurwa tak najebane, kurwa.
O, Andrzej.
Ale tam nie ma gdzie bokiem.
No jak tam na pagórku możesz?
Andrzej, jak nie ma?
Na tych bocznych torach.
Na bocznych nie stoją.
Ni- Tu nigdzie nie stoją.
<laughs> A, a, a właśnie tego.
Nie, dziś nie stali. Na Biedronce.
Wczoraj po południu.
Propos stania, to mi dzisiaj chuj cały dzień stoi.
Cholera. Ty jak ci stoi?
To po tych tabletkach i po tej końskiej dawce, kurwa.
Chyba tak.
Aha. To tu w lewo chyba, nie?
No nie no, jedziemy w
No i w porządku.
Nauka driftu.
Na długą, na tym skrzyżowaniu ładnie.
O kurwa. Do lasu?